Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Lefiell, a jest to już trzynasty odcinek z Nostale. Na wstępie chciałbym podziękować za wszystkie miłe komentarze, które pisaliście w poprzednim odcinku i za to, ile zostawiliście łapek w górę oraz ile zrobiliście wyświetleń. Naprawdę dziękuję wam za to z całego serca i przepraszam, że przez kilka dni nie było odcinka, ale nie byłem w stanie tego nagrać, ponieważ miałem urodziny, jednak chciałem spędzić to z moją dziewczyną oraz z rodziną. Także wracamy z regularnością odcinków co cztery pięć dni, mam nadzieję, że mi się to wszystko uda i chciałbym wam podziękować za to, że subskrypcje nie wahają się już aż tak bardzo, że jeżeli was poprosiłem o to, zostawiliście tą subskrypcję, ale możecie jeszcze bardziej podkręcić ten licznik, żeby było więcej ludzi oglądających subskrybentów niż tych, którzy nie subskrybują, a oglądają. I jeszcze mam nadzieję, że każdy wakacje ma bardzo miłe, jest bardzo ciepło, także polecam chodzić nad wodę, ale pamiętajcie o filtrach, bo ja się tak spiekłem i tak mnie plecy bolą, że to szkoda gadać. Także uważajcie, spokojnych wakacji i przechodzimy do odcinka. Kirius, dziękuję Ci za róg Fafnira.
One by two,
Udałem się na L O D dziewięć zero już coraz bliżej.
let's fight 'em all.
Całuj, nie żałuj, pozdrawiam Cię. Rajd dla P D R-ów. Rajd ogień, ale nic ciekawego.
And yeah, turn my head left to right, they run like hell is raising.
Gellox, pozdrawiam Cię.
Bandits on the run, to steal my style.
Limity.
They got no taste for us, we lean back, a smile, bang out my drum line till the dawn.
Odbieranie tarota dziennego. Questy za limity.
Round, they pulling us
Reski na światło mi zeszły.
down, weapons firing.
Kupiłem boksa U cztery, ale nic ciekawego. Rajd woda i również nic ciekawego. Skrzyneczka dzienna, znów nic ciekawego.
If we can't compromise, don't walk away.
Misje dzienne.
Yeah, why don't we fight?
Zakupiłem zbroję na dziewięć zero. Limity.
'Cause I can take 'em one by two. You got me, I got you. Let's fight 'em all.
Rajdy Fafnira dla ciekawości. Rajd światło, ten D G jest potężny. A mogłem to sprzedać za jeden K K. Limity mi elegancko zeszły.
Song, fight song. 'Cause I can take 'em one by two.
Kolejny rajdzik dla P D R-ów. Opening dwóch boksów Fafnira, no ale nic ciekawego.
Said don't bite your tongue. Open from the start. I
Jakieś pepeki miałem, to se je wrzuciłem.
no, no, no. Leave you as you are. You got mama heart. I said no, no, no. No, no, no. Said don't bite your tongue. Open from the start. I said no, no.
No level sam się nie wbije.
No, no, no.
Leave you as you are.
Dziękuję Nari za ten kostium.
Said no, no,
Osłonka mi zeszła.
no, no, no.
B B, skrzyneczka dzienna. Rajd światło, ale nic ciekawego nie ma. Upanko na plus trzynaście, no ale nic mi nie weszło.
I'm begging, I'm begging, I'm begging, I'm begging you, please stay.
Areneczki o trzynastej.
City, that city, that city, that city don't treat you my way.
I po areneczkach od razu limity.
And I'm hoping your Uber breaks down on the way as it speeds to our place.
Po limitach tarot dzienny.
And they turn you around, this'll just be your place.
Rajdy dla P D R-ów.
Hold
Skrzyneczka dzienna, no ale nic ciekawego jak zawsze. Kolejne upy na plus trzynaście, no i weszło.
long. There's no love in the city, just lights looking pretty. So don't run to the city. There's no love in the city. There's no love in the city. Just some lights looking pretty. So don't run to the city. There's no love in the city. Our history isn't the best, let's not let it repeat. Ayy, I don't wanna wake up to photos of you with the new date. 'Cause last time this happened, I ended up snapping and things turned sideways. Stayed up till the morning, I slept by the door and you showed up the next day.
Następnie kolejne próby na plus czternaście, no ale aż tak kolorowo to nie ma.
Holding on. You had me all along. There's no love in the city, just lights looking pretty. So don't run to the city. There's no love in the city. There's no love in the city. Just some lights looking pretty. So don't run to the city. There's no love in the city. There's no love in the city, just lights looking pretty. So don't run to the city. There's no love in the city. There's no love in the city. Just some lights looking pretty. So don't run to the city. There's no love in the city.
Rajd na glacy, woda i U sześć. Boksy z limitów mi zeszły.
Kolejna woda, tym razem nic ciekawego. Rajdy dla pederów. Kolejne boksy mi zeszły. Skrzyneczka dzienna. A stwierdziłem, że sobie ulepszę ten miotacz na plus sześć, bo tak wstyd trochę biegać na plus trzy. Trochę mnie to kosztowało, ale się opłaciło. Teraz będę chociaż troszkę więcej bił. No i dotarliśmy do końca tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, aby uważać w te wakacje, uważajcie nad wodą, uważajcie na ulicy, uważajcie na rowerze, w aucie, wszędzie gdzie się tylko da, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć. I trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Weź no jeszcze daj tam łapkę w górę, zostaw subskrypcję i napisz jeszcze jakiś fajny komentarz. A ja się już żegnam, idę wypoczywać, cześć.